Dzień dobry, kochani. Słuchajcie, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Dalej kontynuujemy te pakiety. Od osoby 510 zł za cały pobyt. W czwartek przyjeżdżacie sobie obiado kolacją. Później mamy piątek śniadanie, obiado kolacja, sobota śniadanie, obiado kolacja, niedziela wyjazd z śniadaniem. Słuchajcie, cały pobyt kosztuje 510 zł od osoby. Także jak ktoś nie ma jeszcze planów na weekend, bądź inny jakiś tam dzień, zapraszamy do nas. Moi drodzy, numer do rezerwacji macie w opisie i wszystko ładnie Wam tam opiszę, gdzie jesteśmy, gdzie się znajdujemy, jak się nazywa nasz pensjonat, a ogólnie ja gotuję Wam cały pobyt. Także kochani, jak nie macie co robić, a słoneczko jeszcze świeci, pogoda ma być podobno piękna, tak mówią, zobaczymy, to zapraszam Was na odpoczynek do Mielna. A ja zmykam, słuchajcie, teraz do fryzjera w końcu. Nie było mnie chyba tam 4 miesiące, więc później Wam się pokażę, jak wyglądam. Życzę Wam dzisiaj miłego dnia. Wchodźcie sobie w opis, przeczytajcie ofertę i Was zapraszam i widzimy się na miejscu w Mielnie.